Panie kapitanie, a dlaczego pan nie ćwiczy?
Nie jestem pedałem. Poza tym to nie ja mam problem z wsiadaniem do rakiety. Tępe chuje.
Ty bezduszny sk... No. Krzysztof Taunie, co zrobiłeś?
Postanowiłem popełnić samobójstwo.
Ja do niej kocham cię. Ona na to to stówę kosztuje. Dobra, później skoczę do bankomatu. Ona nie, z góry inkasuje. Może gdzie indziej mógłbym wybrzydzać albo spróbować targować. Ale nie w Januszu. Zapierdalam do bankomatu. Jakość usług jak w U S A, a kultura jak w Ohio. Tu się o personel dba i murzynów nie wpuszczają.
My, młodzież przekuj w dupska, mówimy brudasom prosto w oczy. Wypierdaj!
Kurwa Radziu, Michałek pierdolnął! Z karabinu? Nie! Na zawał! Ale jak konał, to być może wystawił się na strzał!